Cześć, witam was na moim kanale, jestem Łukasz Hodowca. W dzisiejszym odcinku sobie sprawdzimy jaj, jak tam jajka w inkubatorze. Mhm. Otwieramy. O, tutaj znowu się tak poprzesuwały, ja poprzesuwam. Hop. Już są w inkubatorze jakieś pięć sześć dni. Tutaj tak troszkę poprzesuwam, bo tak się tutaj... Czekajcie. Hop, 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 hop. O. dwadzieścia pięć jest albo dwadzieścia sześć jajek. Będę je prześwietlał jakoś za pięć sześć dni. O, chyba wam zaświecę, jest lepiej. O. Jak to wygląda. Woda, zobaczymy czy jest. Tak średnio. Wody tutaj nie ma. A to ja dopiero wczoraj dolewałem, to potem, później sobie doleję tu. Zamykamy, żeby... Czekajcie tylko. Czekajcie chwilkę. O, bo mi tutaj ta korbka wypadła. Poczekajcie. Ja ją tylko wsadzę. O, dobra. Znowu wypadła. Teraz nie wiem, czy już wypadła, czy nie. Nie. Jest dobrze teraz. O. Także to taki krótki odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Mm, spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górze. Do następnego odcinka. Cześć!